Elo, z strony kubson H D i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I wiem, nie było bardzo długo odcinka żadnego, a to dlatego, że jakoś nie wiedziałem, co nagrać. A teraz no, weszła do sklepu, weszedł do sklepu nowy skin i po prostu go na odcinku kupuję. To jest Wielorybia Nita. Więc skin bardzo fajny. Eee, przebranie zawiera specjalny model zadymiarza, specjalne efekty, animacje, dźwięki i teksturę. Najpierw sobie, ją sobie jeszcze wytestujemy i zaraz ją kupujemy. Jak widzicie, ma zmienioną, zmienioną animację strzelania i to jest jedyny skin, który ma zmienioną animację strzelania i animację ulta. Jest bardzo fajny. No więc przechodzimy do kupowania. Jeszcze sobie screena zrobię i kupujemy. Dobra. Okej, i już mamy wielo, wielorybią nitę. Tylko, tylko sobie ją wybiorę. Do Nity oprócz niej mam pandenitę, ją i wytestujmy. Mapa taka. Okej. No więc skinek bardzo ładny. Bardzo mi się podoba. Na pewno będę nim cały czas grał. O, tu mamy awka. O, już nie. Już mi się Okej. Dobra. Tu gdzieś tu w krzakach może być. No zateamujemy się. O nie, to jest ten baz. No to jest po mnie. No to jest po mnie.
Bardzo dobrze poszło. Minus siedem pucharków. Myślę, że zagramy jeszcze jedną gierkę. I to tyle będzie z dzisiejszego odcinka. Nie wiem, co mówić, dawno nie nagrywałem. Więc... Dobra, bym chciał jeszcze tego miśka, żeby zobaczyć, jak wygląda podczas gry. O. Widzę, że gościowi się chyba spodobał ten skin. Dobrze, przynajmniej nas nie zabije. A pro-, tak a propos tej emotki. Zdobyliście ją? Czy jednak się wam nie, nie udało? Możecie też napisać w komentarzu, do jakiego poziomu doszliście. Dobra, jest piąte miejsce, więc minusowych pucharków nie będzie. Czy mi zabił Dynamike'a? Czy mi się wydawało? Kurde, co za chłop. Dobra. Nieważne. Jest czwarte miejsce. Plus cztery pucharki, więc... No nie jestem na plusie jakimś. Bardzo ładny, na pewno będę nim grał. No więc to tyle by było z tego odcinka, gdzie kupowałem wielorybią Nitę. Mam nadzieję, że się spodobało. I mam nadzieję, że też zostawicie łapkę w górę, subskrypcję i komentarz. A my widzimy się w następnym odcinku. Bye.